Platforma do elektronicznej komunikacji pomiędzy urzędem a obywatelem. Tak w skrócie można opisać eUrząd. Dzięki niemu sprawy urzędowe mogą być załatwiane niezależnie od pory dnia i miejsca pobytu z zachowaniem procedur bezpieczeństwa informacji. eUrząd daje mieszkańcom możliwość zapoznania się z budżetem gminy, a inwestorom wgląd w informacje o jej mieniu w kontekście możliwych działań inwestycyjnych. Integracja z platformą ePUAP na poziomie logowania zapewnia dostęp do spersonalizowanych danych, dzięki czemu można uzyskać nie tylko konkretne informacje dotyczące korespondencji z urzędem, zobowiązań, decyzji czy pozwoleń, ale także regulować zobowiązania względem urzędu za pośrednictwem płatności internetowych. Dedykowane katalogi usług umożliwiają z kolei składanie dokumentów elektronicznych, takich jak na przykład wniosek o wycinkę drzewa czy deklaracja związana z gospodarowaniem odpadami komunalnymi za pomocą platformy ePUAP.